Wiesz co, chyba nie. Nie było tutaj takiej opcji, żeby przełączać biegi. Przydałoby się to. Z takich rzeczy z kokpitu, co się dzieje nowego, to na przykład fotel się rusza podczas jazdy. Ale tutaj żadna taka gałeczka, widzisz, coś podłączyłem, nie? Nic się nie dzieje, tylko ten fotel reaguje na to, jak się rusza ciągnik po prostu. Jakaś tam amortyzacja. No dobrze, rozkładamy sobie. Cyk. I teraz musimy odwrócić chyba na drugą stronę. Już nie pamiętam, jak się to robiło. No, dobrze chyba robię. Czy są tu pory roku? Na razie nie widziałem, żeby pory roku. <laughs> Podwórko. Dzięki kasztan za donate. Oramy tam. Pedał się naciska. A rzeczywiście, pedał gazu się naciska też. A czy hamulec? Nie, nic się nie zmienia. Jak cofamy, to żaden drążek się nie ten, ale pedał gazu się rzeczywiście tam animuje. Bardzo fajnie. No dobra. Cyk, opuszczamy. Włączam sobie tempomat i zobaczmy, co się dzieje. No ja myślę, że jest tak jak w farmingu poprzednim, nie? Zaraz sobie jeszcze przejedziemy po tym przeoranym, zobaczymy, a kurde, jak krzywo w ogóle. Cyk. Niech sobie pracownik porobi. Czy to jest trójwymiarowe, waszym zdaniem? Chcielibyśmy to dokładnie sprawdzić, nie? Kierowca się rusza jeszcze. Właśnie, zobaczmy teraz, jak mamy włączonego pracownika, to co się z nim tam dzieje? Czy on się też tam animuje? Powinien, nie? Tak, buja się tam trochę. Więc tak to wygląda. Mówicie, że podobnie jak wcześniej. No coś tam ciągnik się buja. Podobne efekty mogliśmy uzyskać chyba w farmingu 17, nie? Jak modyfikację sobie zainstalowaliśmy. No nie, widać, że to nie jest 3D, to jest tylko taka teksturka, nie? Więc no mamy dalej taką samą glebę, jak mieliśmy w farmingu 17, z tym, że są takie... No jest taka teksturka inna, nie?
Dobra. Może w ustawieniach jest możliwa... Nie ma. W ustawieniach patrzyliśmy sobie i tam nie było żadnej takiej opcji. Jest taka dodatkowa po prostu teksturka, nie? No, ale wygląda to spoko. Mnie najbardziej się podobają jak do tej pory roślinki. Bo też mamy sobie tą degradację pola. Jeśli wjedziemy sobie maszyną na zasiane i już wyrośnięte pole, no to te rośliny nam się niszczą, jeśli oczywiście pole należy do nas. Fajny dźwięk ma ten bizon. No właśnie tutaj parę osób na czacie zwróciło na to uwagę, że bizon brzmi bardzo podobnie do tego z realnego świata. Czy gra dla was nie jest za cicho trochę, bo mogę podgłośnić. Troszeczkę może podgłośnimy, żebyście lepiej słyszeli te dźwięki. Ziemniaki zasać. No wiesz co, kurczę, konie kupiłem, zagrodę. Tutaj pieniędzy brakuje, no nie sprawdzimy chyba wszystkiego. Ale tak wygląda. No bizon bardzo fajny. Ja bym chętnie posprawdzał jeszcze masę innych maszyn, bo tego jest tutaj więcej niż myślałem. Mamy maszynę do uprawiania bawełny. Znaczy no, technologię uprawy bawełny. Tutaj mamy taką maszynkę. Wygląda to tak. Wow, co to jest w ogóle? Bawełna to jest chyba zupełnie nowy zbiór w farmingu, który będziemy mogli uprawiać. No na razie nie mam tego, więc nie będę kupował. Mogę wam tylko mniej więcej te ciekawsze maszyny pokazać. Mamy ochronę roślin, to są po prostu opryskiwacze jakieś, nic nadzwyczajnego. Ładowarki kołowe, to jest chyba jakaś nowa albo nowsza wersja tej... Uuu, shit, to musi fajnie wyglądać. Zobaczcie, ile tutaj mamy różnych detali, ja nie mogę się na to napatrzeć. Możemy zmienić, zobaczcie, możemy zmienić koła. Nie? Spoko to wygląda. Jestem ciekawy, jak wygląda, tutaj jest taka siateczka z tyłu. I jestem ciekawy, co się stanie, jakbyśmy odpalili tą maszynę, jakby to wyglądało. Tak z ciekawości mógłbym nawet wypożyczyć, ale to 14 tysięcy kosztuje. Spoko. Tutaj mamy pick-upa. No tu za dużo modyfikować nie możemy, poza oczywiście kolorem. Jakiś tam możemy sobie chyba wybrać niebieski na przykład. <laughs> Niebieskie felgi. Oh shit. No niebieski, można sobie zobaczyć. Jest też ten zwykły pick-up. Są kosiarki. Wow, zobaczcie, jaką kosiarę mamy.
Już na samym początku gry możemy sobie taką kosiarę wielką kupić, jakby ktoś chciał. Dawaj opony na drag. <laughs> No jakiś tutaj tuning jest, może nie poziom Forza, ale jest. Na starcie mamy też kombajny do uprawy trzciny cukrowej, także to, co mieliśmy w farmingu w 17 w dodatkach. Mamy też maszyny do wycinki drzew, Scorpion King, którego dobrze znamy. Tak, jeszcze dwie mniejsze maszyny do ścinki, do transportu drzewa z HDS-em. Wszystkie te maszyny są z HDS-em. Tutaj mamy coś nowego. To jest, zobaczcie, taki HDS-ik jest fajny z tyłu. Nie? Ciekawe, czy są, o, są podpory tutaj, także bardzo fajnie. Polataj bokiem pick-upem. Kup piłę. Piłę musimy też kupić, tylko jeszcze nie wiem właśnie w którym miejscu. Tu są mini ładowarki. Jak to wygląda? Taki poziom detali jest w ogóle w tym farmingu. Naprawdę. Robi to robotę. Świetnie to wygląda. Tutaj mamy taką inną. Przydałoby się, ale fajnie wyglądają, to kurczę. Fajnie obniżony jest, podoba mi się. <laughs> Jako fan tuningu spoko. Tu mamy kosiarki, to sobie przejrzeliśmy. Tu mamy do uprawy buraków. Kombajny, zobaczcie, mamy na starcie mamy 3 kombajny. Pewnie w modyfikacjach będzie tego więcej. Mamy tutaj te maszyny do zbierania, powiedzmy, pryzmy buraków z ziemi. Ciekawe, jak wyglądają te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam zostawimy, nie? Wow! Ej, naprawdę, zobaczcie, jak to wygląda pod względem grafiki. Ja jestem w szoku. Te maszyny wyglądają jak w Transformers. No, powinny być w Transformersach takie maszyny, nie? Zamiast tam ciężarówek czy super samochodów powinni dać te rolnicze wielkie maszyny, przecież one są dopiero zaawansowane, co? Patrzcie, tutaj mamy tygrysa. Cyk. Sobie tiger jest. Spoko. Więc to, tutaj mamy kombajny. Tak. Mamy to bardzo fajnie tutaj pogrupowane, bo maszyny są oddzielnie od narzędzi. Tu mamy siloso kombajny. Tu mamy ciągniki, zobaczcie, tutaj jest tego dużo. Ciągników jest bardzo dużo, trzeba przyznać, bo to jest tak, to są duże, tu są średnie. Możemy sobie coś tam wybrać.
Thanks and have fun.
Wydaj na głupoty, bychu, Stefan. Dziękuję ci za donajcik. Nie omieszkam, nie omieszkam. <laughs> Ładowarki teleskopowe. No tutaj chyba też za dużych zmian nie ma. Pewnie są nowsze wersje tych, które już mieliśmy, prawda? Fajne są te nowe opony, podobają mi się. Pokazać jakiś ciągnik. Dobrze, pokażmy ciągniki. Ktoś tutaj pisał o konkretną markę. Tego chcieliście zobaczyć, tak? Ciągniki są najfajniejsze do modyfikacji. W środku mamy jasne wnętrze, pięknie, kurde, jak Mercedes.
I możemy ulepszyć silnik do 300 koni mechanicznych. Możemy dać konsola ładowcza. Aha, to po prostu do tura możemy mieć dodatkowe rzeczy. Tak, możemy mieć podwójne koła, możemy mieć obciążniki, możemy mieć szersze opony. Także do ciągników jest dużo opcji. Tu mamy JCB, czy JCB. I tutaj też chyba możemy sobie zmienić opony. Fajne są te oponki. Podobają mi się. Z wyglądu po prostu, nie? Czy one są lepsze, czy gorsze? Praktycznie każdy ciągnik już od tego najmniejszego może mieć zainstalowane podwójne opony, także naprawdę bardzo spoko. Takie poszerzenie, nie? No dobrze, to były średnie ciągniki. Małe ciągniki sobie patrzyliśmy już wcześniej. Ja bym jeszcze zobaczył sobie na przykład tego, ale tutaj też nie ma... Bo pokazywałem na początku streama tego Fiata, on ma w środku się wszystko ładnie animuje. Kilkaset osób na jednym serwerze? Nie, nie widziałem. Ale dziękuję ci za donajcik. To pewnie w 5M, tak? Takie opcje są. Okej. Tutaj są małe ciągniki, a teraz zobaczmy sobie duże. Ja tylko tak przeglądam, możemy sobie je wczytać w tym takim garażu jakby, nie? Dostałem wczesny dostęp, wiesz? Dzięki, Paweł, za donate. I tak. Zastanawiam się, którego można by było odpalić. Patrzcie, ile tu jest w ogóle detali. Ja nie mogę się na to napatrzeć. Pokaż orkę. Już pokazywałem orkę z Majorki. Fiat najlepszy. No, Fiat jest bardzo fajny. Ulegają zmiany podczas wypadku. To ciekawe. Tu mamy większego JCB, tu mamy gąsienicowego już. I zobaczmy, jakie on ma modyfikacje. No ile tutaj jest różnych detali, nie mogę się na to napatrzeć. Tutaj nam się dodatkowo obciążnik instaluje. Cyk. Możemy zobaczcie. Możemy kupić też mały, nie? Tutaj można dokładać tych obciążeń. I zobaczcie, jak dodajemy obciążeń, to on się pochyla do przodu. To jest w ogóle... Ach, strasznie mi się to podoba w tym farmingu. No dobra. Konfiguracja silnika. Możemy dać tutaj 420 koni mechanicznych. I możemy go poszerzyć. Wow. Zobaczcie. Dystanse, kurde, można dać. Człowieku. Mucha nie siada. Ole beka, patrz jak on wygląda. Kurde, zupełnie co innego. 3 metry. Na 3 metry możemy go poszerzyć. Nieźle, co? Pokaż samochody. Samochodów tutaj nie ma dużo. Zaraz popatrzymy na przyczepy, spokojnie. Wszystko sobie popatrzymy. Także tamten był bardzo ciekawy, a pewnie to jeszcze nie wszystko. Też możemy go poszerzyć. Patrzcie, jak to dziwnie wygląda. To się nie połamie?
To wygląda, jakby się miało połamać, nie? Praktycznie wszystkie te gąsienicowe można chyba poszerzyć, z tego co widzę. Pokaż przegubowe. Tutaj jest jeden przegubowy. No i tutaj niestety nie możemy sobie sprawdzić. Możemy tylko zwiększyć jego moc, nie? Ale żeby coś tam poszerzyć, to nie. Chyba że coś w tym da się zrobić. To jest przegubowy? Tak, ten jest przegubowy. O, ten musi genialnie wyglądać. Czemu nie możemy sobie ich po prostu przetestować? Ten musi genialnie wyglądać. Tutaj jest wał napędowy. Zobaczcie, ile on ma różnych drobnych, malusieńkich elementów do obadania, nie?
Thanks and have fun.
Czy kupuję wersję kolekcjonerską? Chyba dostanę wersję kolekcjonerską farminga. Patrzcie na to. Podwójne koła, potrójne koła możemy mieć w tym ziomeczku. W niektórych modyfikacjach też mogliśmy sobie mieć takie bardzo szerokie ciągniki w farmingu 17, prawda? Pokaż ciężarówki. Fajny ten farming, no bardzo fajny, naprawdę wygląda to dobrze, tylko musicie się liczyć z tym, że ma na pewno wyższe wymagania niż poprzedni, bo grafika jest bardzo ładna. Naprawdę grafika jest bardzo ładna. Tutaj możemy sobie od razu przejść do naszych rzeczy, które byśmy chcieli sobie przejrzeć z tych, co mamy, już kupione. Więc tak, to sobie sprawdziliśmy, to sobie sprawdziliśmy. Tu mamy do zwierząt rzeczy, ale to są głównie pojazdy, nie? Praktycznie. To co to mamy? Technologia uprawy ziemniaków. Co to? Wow, jaki wielki! Ej, tutaj mamy inny kombajn do ziemniaków. Czy to się chyba nie powinno mówić kombajn, tylko zbierak do ziemniaków, czy co? Pokaż samochody. Dużo osób się pyta o te samochody, ale samochodów jest tutaj naprawdę mało. Są dwa modele raptem. Fiat zdobywa Miss. Też tak sądzę. Naprawdę Fiacik jest najlepszy, jeśli chodzi o szczegółowość pojazdu, no ale po czasie pewnie nie będzie zbyt użyteczny na farmie. Mówiliście o samochodach. Tu są dwa samochody. Jest ten taki standardowy pick-up. Możemy go w sumie kupić. On 30 tysięcy euro kosztuje tylko. I w nim nic nie możemy zrobić. No możemy kolor zmienić, tak? Jakbyśmy chcieli. I w zasadzie tyle, bo nie możemy <laughs> poszerzyć go, obniżyć, ani nic takiego.
Thanks and have fun.
A dalej biedne 32 osoby, ale można więcej, są polskie serwery. Wyobraź sobie <laughs> albo treningowych 100 osób. Dzięki ci KML za donajcik. No to mogłoby być grubo. Pokaż przyczepy. Także co, mamy tutaj pick-upa. A tu mamy narzędzia, czyli zobaczcie, odrębny tutaj na górze mamy odrębna zupełnie kategoria narzędzi. I tutaj sobie wchodzimy, żeby kupić cokolwiek, czym chcemy pracować. Bardzo fajnie jest to podzielone i no podoba mi się bardzo. Dobrze, <laughs> więc mamy tak, przyczepy. To są nic innego jak wywrotki.
które możemy sobie kupić. Czy można je jakoś personalizować? No zobaczmy. Możemy sobie dać pokrywę lub jej nie. No w farmingu 17 mogliśmy chyba ją ściągać. Tu też pewnie będziemy mogli ją ściągać, nie? Możemy zmienić bieżnik opon na Micheleny, jeśli by ktoś chciał. I to od razu daje nam szerokie opony. Akurat w tej wywrotce tu mamy naczepę już. Ogromna jest. Ile ona ma pojemności? Czy gdzieś tutaj jest... Tu jest koszt wynajmu, ale o jest, pojemność 56 tysięcy. Spoko to wygląda naprawdę. Dobra, a zobaczmy sobie na przykład jakąś małą przyczepkę. Konfiguracja. Tu możemy zwiększyć pojemność. Chyba się podwyższy po prostu. Tak. Wow! O! Przyczepa samozbierająca. Chcecie mi powiedzieć, że to jest automated? Bardzo fajnie, rób coś ambitnego. No na razie sobie sprawdzamy te maszyny. Strasznie jestem ciekawy tego wszystkiego. Tu mamy trzy rodzaje opon. Ale jestem ciekawy, jak działa ta przyczepa samozbierająca. Czy trzeba narzucać, czy ona sama zbiera? Fajnie. Więc tu mamy jedną wywrotkę. Tu mamy tylko możliwość zmiany kół i kolory możemy dodatkowo. Tutaj to samo widzę. I tu możemy wzór sobie jeszcze jakiś inny dać, po prostu jakąś inną markę. Też koła możemy sobie wymienić. Co tu jeszcze możemy zrobić? No jest kilka tych <laughs> wywrotek, ale to jest tylko jedna kategoria, tak? To są wywrotki. Są wozy przeładunkowe. One chyba nie będą miały zbyt dużo opcji. Oh shit! Jaki wielki! <laughs> Na gąsienicach! Wóz przeładunkowy! Jeszcze można go powiększyć. Wow! Nieźle. Spoko to wygląda. Tu mamy ściniarki, żniwiarki, headery. Co tu mamy jeszcze takiego ciekawszego? No co mamy? Brony talerzowe, jak się to dziwnie nazywa. Kultywatory. Uprawę trzciny to już chyba żeśmy sobie ogarniali w DLC. Brony mechaniczne. Siewniki głębosze. Ochrona roślin to są pewnie opryskiwacze takie dołączane. No i piły łańcuchowe. Chcieliście, żebym jakąś kupił. No i kupimy. Kupimy sobie czarną. Ja zawsze kupowałem tą czarną. Kółkiem myszy na klawiaturze. To samo co w Farmingu 17. Bardzo fajnie, że ta obsługa jest podobna. Nie trzeba się męczyć później ze znajdywaniem odpowiednich klawiszy. Zbiorniki gnojówki.
<laughs> Mamy tego naprawdę dużo, jestem zszokowany. Wszedłem w jedną kategorię i siedzę w niej i po prostu przeglądam te wszystkie maszyny, a jest tego dużo. Rozrzutniki obornika, cyk, opony, ustawienia kół, możemy dać podwójne, jeśli by ktoś chciał. Nawet nie będę sprawdzał modyfikacji do wszystkich, nie? <clears throat> Dawaj siewnik. Tak, siewnik na pewno nam się przyda, więc i tak trzeba jakiś kupić, bo będziemy tam robić już akcje. Headery do przeładunkowe, przyczepy. Przyczepa też nam się przyda. Weźmiemy sobie to może. Ono ma możliwość podłączenia czegoś z tyłu? Ma. No to później zrobimy sobie wagonik fajny. Aha, marka kół. Michelin weźmiemy. Pyk. Dobra, kupione. Fajne jest to, że teraz jak się coś kupi, to nie wychodzi nam z tego menu kupowania. Możemy sobie nakupować czegoś 1000 sztuk i jest dużo prościej pod tym względem. Więc tak, tu mamy siewniki. Tylko co my chcemy tam robić? Mam kupiono chyba pszenicę jakąś albo coś w tym rodzaju. Czy jest mod hub na starcie? Jest. Widziałem, że tam jest możliwość załadowania sobie modyfikacji, tylko pewnie niewiele jeszcze ich jest. Ja dostałem jakieś też dostęp do jakiegoś DLC z tam różnymi małymi samochodami, które można sobie przetestować, ale na razie tego nie instalowałem, bo widzę, że i tak nie ma potrzeby, bo ogarniania zwykłych rzeczy jest bardzo dużo. Tu mamy różne, co to jest? Za pomocą tej maszyny możesz przywrócić pole do stanu pierwotnego, usunąć, czyli usuwamy tym pole, to jest wał. Tylko to wyglądało jak jakaś cysterna tak z daleka. Okej. System pasów to już wam też pokazywałem. Spoko. Transport zwierząt, zobaczcie. Tutaj mamy taką nową przyczepę. Mogliśmy transportować zwierzęta w 17 też, ale... O, to nam się przyda. Przewozi substancje płynne. Mi się przyda to do wody. Jakaś taka mała cysterna, bo już kurczę konie mam. Nie wiem, co mi padło na głowę, żeby konie kupować na starcie. Taką może małą cystę kupimy. Niech będzie. Pyk. Pokaż traktory. Już to pokazywałem traktory, no spokojnie. Zbiera bele słomy, układa je. Wkłada je podłogę. A, okej, dobra. A to mała taka była mała cysterna, ach, mogłem ją kupić. No trudno. Wózki do naczep, sprzęt leśny. O Jezu, się wystraszyłem. Pit pokaż widaka, bo nie widziałem. Dzięki Domi X Pompa za donajcik. Pozdrawiam. Zaraz zobaczymy. Tutaj jest sprzęt leśny. Są narzędzia. Zaraz idziemy kroić tam.
Dobra. Idziemy kroić. Aha, jeszcze jakiś tylko siewnik kupimy. I lecimy z koksem. <clears throat> Przyczepy zbierające. <laughs> To jest jakaś wielka. Wow. Ogromne. Okej, gdzie tu siewnik jakiś, kurde. Headery do sieczkarni, technologia uprawy trzciny. Siewniki. Mamy i tutaj możemy sobie no, sporo rzeczy tym zasiać. Mam chyba 170 koni mechanicznych ciągnik. Tutaj coś mamy do... Tutaj są troszeczkę inne ikonki tych różnych zbiorów, ale to chyba będę mógł zbierać obecnym kombajnem, więc... Dobra tam. Co my tu mamy? Uhu, ten jest już wielki, nie? 180 koni mechanicznych potrzebujemy, ale wezmę go, bo wygląda fajnie. <laughs> 32 tysiące, no kurczę, trochę mało kasy mam, ale git. Masz 260 koni, a rzeczywiście, bo ja go tam ulepszałem. No to spoko. Więc tak, mamy to, na pewno będziemy potrzebowali kultywator jeszcze. Ja się z tym wszystkim nie zabiorę, a mam tylko jeden ciągnik. Musimy kupić drugi ciągnik i piszcie na czacie już teraz, jakiej firmy ten ciągnik kupić. Więc tu mamy sadzarki i musimy kupić kultywator jakiś. Dajmy sobie tego. Cyk. Fenda mówicie, żeby kupić. Kupię chyba jakiś średni ciągnik. Zobaczymy, po ile będą stały. I tutaj jedna osoba z donate'ów się pytała, jak wyglądają te ładowarki, tak? Tutaj, o, wózki widłowe. What the fuck, co to jest? Tu jest wózek widłowy.
Thanks and have fun.
Ursus. Nie mogę na czacie, proszę odblokować mnie. Dziękuję ci za donajcik. A jaki masz nick? Masz Maciek TV? Może cię bot z tego. Dał ci delaya po prostu. To jest wózek widłowy. Fajny. I tu mamy do zbierania. <laughs> Zawsze ta maszyna rozpieprzała. Ona była w poprzednich tych też farmingach. No dobrze, to mamy, to mamy. <clears throat> Jak czegoś mi będzie brakować, to dokupię, ale na pewno musimy dokupić ciągnik już teraz. I tutaj co my mamy? Johna kupić. Ursusa. Czy jest tutaj Ursus? Chyba nie ma Ursusa. No, ale mówiliście, żeby Johna kupić. Tutaj jest jakiś taki John. 100 tysięcy, kurde, mi z torbami puścicie. Nie no, trzeba kupić jakiś taki przykładny ciągniczek.
Dobra, bierzemy Johna. Zobacz, jaki kurczę, motherfucker. Ej, możemy tutaj sporo rzeczy w nim porobić. No i możemy tura sobie do niego załadować, więc bardzo spoko, przyda się na przyszłość. Ale możemy wziąć tak, albo tura, albo obciążniki. Widzicie, mamy taką opcję. Ponieważ tamten ciągnik, którego mamy, a to jest takie ciekawe, możemy albo to, albo to. Tamten może już nam orać, to tutaj może byśmy sobie dali coś do tura. Będziemy musieli karmić krowy, więc no przyda nam się na początek coś takiego. Oponki wezmę sobie te, jeszcze nie mam żadnej maszyny z tym. Ustawienia kół, co to jest? Szerokie opony, wąskie opony, to już patrzyliśmy, nie? Pewnie, może weźmy sobie coś z wąskimi oponami. Nie, tam wąskimi. Dajemy te. <laughs> Później się najwyżej zmieni. No i dajemy sobie oczywiście do tura. Pyk. Ile to kosztuje? 130 tysięcy, dobrze. Na koło gnoja. Ej, spoko wygląda. No i co? I to chyba wszystko w garażu, nie? Co mieliśmy do worki typu Big Bag. Tu mamy żarcie dla koni, to mi się przyda. To mi się na pewno przyda, kupimy tego trochę. Dobra, dwa worki. Więc to są big bagi, tu są palety. Mamy sadzonki na drzewa. Trzcina cukrowa i topola jest oddzielnie. I mamy baloty, możemy sobie kupić jakie chcemy. Możemy nawet kiszonkę kupić, jeśli byśmy chcieli. Okej, to jest to. <laughs> Jest tego dużo. Patrzcie, ja już kupiłem maszyn. No dobrze. Także tak wyglądają maszyny. Mniej więcej. Trochę żeśmy sobie tego nakupowali. <laughs>